Rodzice kazali mi odwołać wakacje, bo brakowało pieniędzy, a potem znalazłam ich bilety na rejs. Nie skonfrontowałam ich z tym, ale teraz wszystkiego żałują. Sprzątałam kuchnię u rodziców i pilnowałam siostrzeńca, gdy to zobaczyłam. Gruba koperta leżała tam sobie, półotwarta. Jakby to było nic takiego. Logo na froncie najpierw przyciągnęło mój wzrok. Ekskluzywna linia rejsowa. Taka, którą widuje się tylko w reklamach luksusowych podróży. Zmarszczyłam brwi i wyciągnęłam papiery. Zajęło mi 3 sekundy, żeby zrozumieć, na co patrzę. Pełny plan podróży. Moi rodzice, mój brat, moja siostra, jej mąż, nawet ich dzieci, w pełni opłacony tygodniowy rejs. Poczułam, jak żołądek mi się ściska, dłonie zacisnęłam na papierach, serce waliło mi w uszach. To musiała być pomyłka. Nie było ich stać na wakacje. Powiedzieli mi to 2 miesiące temu. Musiałam odwołać własne wakacje, bo brakowało pieniędzy. Moje najlepsze przyjaciółki planowały to od roku. 5 dni w hotelu All Inclusive. Pierwsza prawdziwa przerwa od lat. Sama odłożyłam każdy grosz. Pracowałam w nadgodzinach. Rezygnowałam z wyjść, żeby to sobie móc pozwolić. Wtedy rodzice usiedli ze mną i powiedzieli, że potrzebują pomocy. Moja siostra miała trudności. Opieka nad dziećmi była droga. Naprawdę musiała wziąć dodatkowe zmiany. Nie mogli sobie pozwolić na opiekunkę i potrzebowali, żebym stanęła na wysokości zadania dla rodziny. A pieniądze? Cóż, było ciężko. To po prostu nieodpowiedzialne, żeby ktokolwiek z nas brał teraz urlop, powiedziała mama, kręcąc głową. Wszyscy musimy ponieść ofiary. Więc odwołałam. Przyjaciółki były rozczarowane, ale zrozumiały. Pojechały beze mnie. Teraz, stojąc w kuchni rodziców, trzymając dowód, że okłamali mnie prosto w twarz, poczułam, jak coś we mnie pęka. Nie tylko pojechali na wakacje, pojechali nawet mi o tym nie mówiąc. Nikt nie wspomniał, ani razu. Brat napisał do mnie rano o pożyczkę na naprawę samochodu. Siostra zapytała, czy będę wolna do niańczenia w następny weekend. Mama dzwoniła wczoraj pogadać o niczym. A jednak wszyscy wyjeżdżali za 2 dni na rejs. Rejs zaplanowany dokładnie na tę porę roku, kiedy nigdy nie mogłam wziąć wolnego. Wpatrywałam się w daty na papierze. To nie był przypadek. Nie tylko zapomnieli mnie zaprosić. Zaplanowali to na czas, kiedy wiedzieli, że fizycznie nie będę mogła pojechać, na wypadek, gdybym się dowiedziała i chciała dołączyć. Usłyszałam mamę idącą korytarzem, nucącą pod nosem. Wepchnęłam papiery z powrotem do koperty i odsunęłam się od blatu, gdy weszła. Och, kochanie, dzięki za pilnowanie go dzisiaj, powiedziała, chwytając butelkę wody z lodówki.
Jesteś ratunkiem. Skinęłam głową. Nie mogłam zaufać swojemu głosowi. Nie miała pojęcia, że wiem. Żadnej winy, żadnego wahania. Wymusiłam uśmiech. Nie ma sprawy. Spojrzała na zegar. Och, muszę odebrać kilka rzeczy zanim. Urwała, jakby prawie powiedziała coś, czego nie powinna. Czekałam. Odchrząknęła i uśmiechnęła się. Przed kolacją. Pozwoliłam jej wyjść bez słowa. Nauczyłam się wcześnie, że w mojej rodzinie sprawiedliwość nie istniała. Kiedy miałam 6 lat, chciałam lekcji tańca. Mama westchnęła i powiedziała, że są za drogie. Po prostu nie mamy pieniędzy na takie rzeczy. Zrozumiałam. Byłam dzieckiem, ale nie byłam samolubna. Odpuściłam. Miesiąc później siostra dostała lekcję jazdy konnej. I to nie jednorazowo. Cotygodniowe prywatne zajęcia. Rodzice nazwali to inwestycją, bo to była jej pasja. Nigdy nie widzieli problemu. Tak było przez całe moje życie. Rodzeństwo dostawało, co chciało. Ja dostawałam wymówki. Kiedy miałam 12 lat, chciałam nowy rower. Brat dostał na urodziny błyszczący niebieski górski z grubymi oponami. Kiedy poprosiłam o taki sam, tata dał mi stary roweru brata. Siodełko było podarte, kierownica się chwiała, hamulce ledwo działały. Ale nadal jest dobry, powiedział. Nie chcesz, żebyśmy marnowali pieniądze, prawda? Kiedy miałam 15 lat, moja klasa planowała wycieczkę do Warszawy. Tak bardzo chciałam pojechać. Oszczędzałam z niańczenia, dorywczych prac, nawet pomijałam lunch w szkole, żeby odłożyć trochę więcej. Tydzień przed wpłatą zaliczki mama usiadła ze mną. Kochanie, po prostu nie możemy sobie teraz na to pozwolić, powiedziała. To dużo pieniędzy. Może za rok. Skinęłam głową, przełykając rozczarowanie. Wiedziałam już, jak to działa. Miesiąc później brat pojechał na narty z przyjaciółmi. Rodzice zapłacili za wszystko. Zapytałam o to raz. Tylko raz. Mama uśmiechnęła się zmęczonym uśmiechem. Skarbie, to co innego. On naprawdę tego potrzebował. To ważne dla jego życia towarzyskiego, prawda? Bo moje nie było. Przestałam pytać po tym. Kiedy byłam na studiach, zrozumiałam swoją rolę w rodzinie. Byłam tą odpowiedzialną, niezależną, tą, która nie potrzebowała pomocy. Siostra i brat dostawali wsparcie. Ja dostawałam wykłady o ciężkiej pracy. Wesele siostry. Rodzice zapłacili za wszystko. Sala, catering, suknia, wszystko.
Kiedy skończyłam studia, dali mi kartkę z gratulacjami. Żadnych pieniędzy, żadnego wsparcia. Tylko słowa. Brat miał problemy po dwudziestce. Narobił długów na kartach, tracił pracę, podejmował złe decyzje finansowe. Rodzice ratowali go za każdym razem. Dajesz sobie świetnie radę sama, powiedział mi kiedyś tata, gdy zapytałam, dlaczego nigdy nie pomagają mi tak jak jemu. Nie potrzebujesz nas tak jak on. Potrzebowałam ich. Po prostu nigdy nie miałam luksusu tego okazywać. Kiedy zaczęłam pracować na pełen etat, rodzice zaczęli na mnie polegać w kwestii przysług, niańczenia, pomocy z rachunkami. Zawsze dawałam, nigdy nie dostawałam. I te wakacje. To była ostatnia kropla. Zdarzało się to wcześniej. Nieraz. Plany były robione, wycieczki omawiane, pomysły rzucane, aż przychodził czas rezerwacji. Wtedy nagle coś się działo. Brakowało pieniędzy. Ktoś potrzebował pomocy. Dzieci siostry miały szkołę, albo brat miał pracę, albo rodzice mieli za dużo wydatków w tym miesiącu, więc odwoływaliśmy. Albo przynajmniej tak myślałam. Teraz, patrząc na te bilety na rejs, zdałam sobie sprawę z prawdy. Oni nie odwoływali wakacji. Odwoływali moje wakacje. Za każdym razem, gdy wycieczka miała mnie obejmować, magicznie się rozpadała. Ale kiedy to byli tylko oni, pieniądze nigdy nie były problemem. Myślałam o wszystkich razach, kiedy się dla nich poświęcałam, o wycieczkach, które przegapiłam, przyjaciołach, których zawiodłam, latach stawiania ich na pierwszym miejscu. I myślałam o tym, jak poszli za moimi plecami, jak nawet mi nie powiedzieli, jak zaplanowali to tak, żebym nie mogła dołączyć, gdybym się dowiedziała. Tym razem nie byłam nawet warta wymówki. Wtedy coś we mnie się zmieniło. Nic nie powiedziałam. Nie skonfrontowałam ich. Nie zrobiłam sceny. Po prostu przestałam. Pierwszy test przyszedł 2 dni później. Siostra zadzwoniła w panice. Hej, możesz popilnować dzieci w weekend? Coś wyskoczyło w pracy i naprawdę potrzebuję tej zmiany. Normalnie bym się zgodziła. Zawsze to robiłam. Przestawiłabym plany, zrezygnowałabym z wolnego czasu, rzuciłabym wszystko, żeby ułatwić jej życie. Zamiast tego powiedziałam, nie mogę. Cisza. Co? Nie mogę, powtórzyłam. Jestem zajęta. Słyszałam zdumienie w jej głosie. Ale ty nigdy nie masz planów na weekendy. To zabolało bardziej niż się spodziewałam. Nawet nie próbowała być niegrzeczna. Po prostu miała na myśli, że zawsze byłam dostępna.
Już nie. Przykro mi, powiedziałam i rozłączyłam się. SMS-y zaczęły przychodzić godzinę później. Mama, twoja siostra mówi, że nie będziesz niańczyć. Wszystko w porządku? Ja. Po prostu jestem zajęta. Mama. Zajęta czym? Nie odpowiedziałam. Pozwoliłam jej siedzieć w niepewności. Następnego dnia zadzwonił brat. Hej, losowa przysługa. Możesz mi pożyczyć jakieś 100 złotych? Tylko do wypłaty. Prawie się roześmiałam. To był ten sam brat, który właśnie wrócił z wakacji, na które nie byłam zaproszona. Ten sam brat, którego rodzice ciągle ratowali, mówiąc mi, że daje sobie radę sama. Przykro mi, powiedziałam. Brakuje mi kasy. Cisza. Och, naprawdę? Brzmiał zaskoczony. Chyba nigdy wcześniej mu nie odmówiłam. Tak, powiedziałam. Wszyscy musimy ponosić ofiary, prawda? Słyszałam zdumienie w jego głosie. Wymamrotał coś o tym, że jakoś sobie poradzi i się rozłączył. Nie trwało długo, zanim zorientowali się, że coś jest nie tak. Mama zadzwoniła tego wieczoru. Jej głos był przesłodzony. Hej, kochanie, wszystko w porządku? Byłaś ostatnio trochę zdystansowana. Oparłam się o kanapę i wpatrywałam w sufit. W porządku. Po prostu skupiam się na pracy. Och, dobrze, dobrze. Zrobiła pauzę. Wiesz, tęskniliśmy za tobą w zeszłym tygodniu. Prawie się zakrztusiłam. Tęsknili za mną. Ludzie, którzy zrobili wszystko, żeby się upewnić, że nie mogę tam być. To zabawne, powiedziałam. Nawet nie wiedziałam, że was nie było. Cisza. Pozwoliłam jej wisieć między nami, ciężkiej i ostrej. Nie miała pojęcia, że wiem. W każdym razie powiedziałam lekkim, swobodnym tonem. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście. Rozłączyłam się, zanim zdążyła cokolwiek powiedzieć. Pęknięcia zaczęły się pojawiać szybko. Siostra miała problemy beze mnie. Musiała zacząć płacić opiekunce. I nagle jej dodatkowe zmiany nie były warte kosztów. Brat musiał sam sobie poradzić z finansami. Okazuje się, że kiedy przepalasz pieniądze, oczekując, że ktoś cię złapie, rzeczywistość uderza mocno, gdy ta osoba przestaje cię łapać. Rodzice nie byli przyzwyczajeni do mojego dystansu, do nieodpowiadania na każdy telefon, nie pojawiania się, gdy czegoś potrzebowali. Nie kłóciłam się z nimi, nie wytykałam im. Po prostu mnie nie było. I oni to czuli. Wiedziałam dokładnie, kiedy przeszło od zdumienia do paniki. Mama pojawiła się w moim mieszkaniu niezapowiedziana. Nigdy tego nie robiła. Otworzyłam drzwi i zobaczyłam ją stojącą z torbą domowego jedzenia jak ofiarą pokojową.
Pomyślałam, że przyniosę ci kolację, powiedziała, uśmiechając się za szeroko. Wpuściłam ją, ale nie wypełniałam ciszy jak kiedyś. Pozwoliłam jej się wiercić, rozglądać po mieszkaniu, jakby próbowała znaleźć dowód, że coś jest ze mną nie tak. W końcu westchnęła. Po prostu powiedz mi, co się dzieje. Zamrugałam. Nic się nie dzieje. Położyła torbę na blacie. Jesteś inna. Nie odbierasz telefonów, unikasz rodziny. Nikogo nie unikam, powiedziałam prosto. Po prostu byłam zajęta. Jej usta się zacisnęły. Jesteś na mnie zła? Spojrzałam jej w oczy, trzymając kontakt, pozwalając ciszy się rozciągać. Chciałam, żeby w niej siedziała. Dlaczego miałabym być zła? Zapytałam w końcu. Bo musiałam odwołać swoją wycieczkę, podczas gdy wy wszyscy pojechaliście na rejs beze mnie. Kolor odpłynął z jej twarzy. Nigdy wcześniej nie widziałam jej winnej. Otworzyła usta, potem je zamknęła. Aniu, to nie było tak. Och, przekrzywiłam głowę. To jak było? Zaczęła się plątać. My nie myśleliśmy, że będziesz chciała jechać i zawsze jesteś taka zajęta pracą. Myśleliśmy, że to ciekawe, powiedziałam równym głosem. Bo nawet nie zapytaliście. Przełknęła ciężko. Kochanie, to nie było osobiste. To było... Zawsze jest, powiedziałam. Otworzyła usta, ale żadne słowa nie wyszły. Pozwoliłam jej w tym siedzieć. I wtedy, po raz pierwszy w życiu, nie dałam jej haka. Pozwoliłam jej siedzieć, wiercić się niekomfortowo, szukać sposobu, żeby obrócić rozmowę na swoją korzyść. Po raz pierwszy jej nie pozwoliłam. Nie miała nic do powiedzenia, co zmieniłoby to, co się stało. Żadnej wymówki, która by to poprawiła. Patrzyłam, jak przechodzi przez swoje zwykłe sztuczki. Fałszywa troska, poczucie winy, bagatelizowanie sytuacji. Żadna nie zadziałała. Nie grałam już w tę grę. Po kilku sekundach ciszy wymusiła śmiech. Och, Aniu, nie bądź taka dramatyczna. To była tylko wycieczka. Uśmiechnęłam się. Nie tak, jak się spodziewała. Masz rację, powiedziałam. A teraz to tylko ja jestem zajęta. Tylko ja wybieram stawianie własnego życia na pierwszym miejscu. Nic osobistego. Jej szczęka się napięła. Nie była przyzwyczajona do bycia po tej stronie rozmowy. Próbowała utrzymać lekki nastrój, wychodząc, ale czułam napięcie w jej głosie. Niepewność. Nie mogła zrozumieć, co się dzieje. Nie kłóciłam się. Nie robiłam sceny. Po prostu miałam dość. Musiała zadzwonić do ojca w drodze do domu, bo następnego dnia pojawił się w mojej pracy. Zobaczyłam go przez szklane drzwi biurowca. Stał na zewnątrz z rękami w kieszeniach, czekając. Typowe. Nigdy nie szanował moich granic, więc dlaczego miałby zacząć teraz?
Wyszłam na zewnątrz, ale się nie zatrzymałam. Po prostu szłam dalej w stronę samochodu. Aniu! Zawołał, spiesząc za mną. No dalej, nie bądź taka. Odblokował am drzwi. Jaka? Jesteś nierozsądna. Twoja matka jest chora z martwienia. Prawie się roześmiałam. Zmartwiona czym? Że w końcu się zorientowałam. Powiedziała, że myślisz, że zostawiliśmy cię celowo, kontynuował. To niedorzeczne. Czy to? Odwróciłam się do niego, opierając się o samochód. Wiedzieliście, że nie mogę wziąć wolnego. Zaplanowaliście to na dokładnie ten czas. To nie był przypadek. Prychnął. Więc co? Mieliśmy planować całe nasze życie wokół ciebie? Nie, tylko mi nie kłamać. To uciszyło na sekundę. Wydmuchnął powietrze przez nos, kręcąc głową. Słuchaj, nie powiedzieliśmy ci, bo wiedzieliśmy, że przesadzisz z reakcją. Uśmiechnęłam się. Racja. Więc rozwiązaniem było udowodnienie mi, że mam rację. Zmienił pozycję, krzyżując ramiona. Robisz z tego większą sprawę niż jest. Zawsze byłaś taka niezależna. Myśleliśmy, że nie będzie ci zależało na czymś takim. Ta część zabolała, nie dlatego, że była prawdziwa, ale dlatego, że to było to, co zawsze sobie mówili, żeby usprawiedliwić to, co robili. Nigdy nie byłam niezależna z wyboru. Byłam do tego zmuszona. Wypuściłam powietrze. Wiesz, co jest zabawne? Kiedy mnie potrzebowaliście, kiedy potrzebowaliście pieniędzy, albo niańczenia, albo przysług, ani razu nie pomyśleliście, że jestem zbyt niezależna. Jego twarz pociemniała. Aniu, nie, powiedziałam ostro. Nie będziesz tego przekręcać. Nie będziesz tu stał i udawał, że to moja wina. Potrzebowaliście mnie całe moje życie. Ja potrzebowałam was raz i okłamaliście mnie. Otworzyłam drzwi samochodu. Zrobił krok naprzód, jakby chciał mnie powstrzymać, ale coś w mojej twarzy musiało go ostrzec. Wsiadłam i zatrzasnęłam drzwi. Nie obejrzałam się odjeżdżając. Ale jeszcze nie skończyłam. Wiedziałam, jak działają. Jeśli nie wyjaśnię tego wprost, powiedzą sobie taką wersję rzeczywistości, która sprawi, że poczują się lepiej. Więc upewniłam się, że jest tylko jedna wersja. Poszłam do domu, zablokowałam numer siostry, potem brata, potem rodziców. Potem zrobiłam coś, co powinnam była zrobić dawno temu. Opuściłam rodzinny czat grupowy. To było natychmiastowe. Niecałą minutę później mama dzwoniła na mój telefon służbowy.
Zignorowałam to. Potem pojawił się e-mail. Temat. Co ty robisz? Treść. Aniu, to dziecinne. Nie wiem, co myślisz, że osiągasz, ale nadal jesteśmy twoją rodziną. Oddzwoń. Usunęłam go, nie byli moją rodziną. Już nie. Oni podjęli tę decyzję dawno temu, ja tylko w końcu podjęłam swoją. Naprawdę nie spodziewałam się, jak szybko wszystko się rozpadnie beze mnie. Na początku próbowali udawać, że nic się nie zmieniło. Może myśleli, że potrzebuję tylko czasu, żeby ochłonąć, że wrócę jak zawsze, że w końcu poczuję się wystarczająco winna, żeby odebrać telefon, odpowiedzieć na SMS-a, wrócić do roli, którą grałam przez lata. Ale tym razem nie wróciłam, a beze mnie wszystko zaczęło się rozpadać. Działo się to stopniowo na początku. Drobne rzeczy. Siostra, nie mogąc znaleźć opiekunki, zaczęła opuszczać zmiany w pracy. Kilka opuszczonych zmian zamieniło się w ostrzeżenia. Ostrzeżenia zamieniły się w mniej zaplanowanych godzin. Ponieważ zarabiała połowę tego, co kiedyś, brat, którego finanse zawsze były katastrofą, skończył się ludziom do proszenia o pomoc. Pieniądze, które mu pożyczałam w przeszłości, nigdy nie zostały zwrócone, a teraz, gdy mnie nie było, nie miał siatki bezpieczeństwa. Zawsze zakładał, że rodzice go uratują, jeśli mnie nie będzie, ale oni też tonęli. Bo rzecz w tym, że zawsze polegali na mnie bardziej, niż zdawali sobie sprawę. Nigdy wprost nie dawałam im pieniędzy, ale pokrywałam rachunki, gdy brakowało, dokładałam się do zakupów, płaciłam za różne rzeczy tu i tam, żeby pomóc. Zajmowałam się problemami, zanim w ogóle stały się problemami, łatając dziury w tonącym statku. A teraz, gdy mnie nie było, cały statek tonął szybko. Tydzień po tym, jak ich odcięłam, mama zadzwoniła na mój telefon służbowy. Pozwoliłam, żeby poszło na pocztę głosową. Wiadomość była dziwnie spokojna. Aniu, kochanie, wiem, że jesteś zdenerwowana, ale teraz jest naprawdę trudno. Twoja siostra ma problemy. Twój brat ma ciężko. Potrzebujemy tylko małej pomocy, żeby przejść przez ten trudny okres. Oddzwoń. Dobrze? Nie oddzwoniłam. Następnego dnia kolejna poczta głosowa. Tym razem brzmiała bardziej napięta. Aniu, nie rozumiem, co próbujesz udowodnić. Jesteśmy rodziną. Robisz rzeczy trudniejszymi, niż muszą być. Wiem, że nie chcesz, żebyśmy cierpieli, więc zignorowałam to. Potem zaczęła się prawdziwa panika. Telefon z nieznanego numeru, potem kolejny i kolejny. W końcu odebrałam. Już zmęczona. Halo? Ostry oddech, potem głos siostry. Naprawdę pozwolisz, żeby mama i tata stracili dom? Zamrugałam. Co?
Zalegają z hipoteką, warknęła. Pomagali mi i Marcinowi, gdy potrzebowaliśmy pomocy, a teraz są w dupie. Są dosłownie tygodnie od utraty wszystkiego, Aniu. Coś we mnie zamarzło. To było większe, niż zdawałam sobie sprawę. Wiedziałam, że mają problemy. Ale to było prawie imponujące w pewien sposób. Pojechali na luksusowe wakacje zaledwie kilka miesięcy temu. Wmówili mi poczucie winy, żebym odwołała swoją wycieczkę dla wsparcia rodziny. A teraz nagle byli na krawędzi finansowej ruiny. Co oczekujesz, że zrobię? Zapytałam płaskim głosem. O mój Boże, Aniu, mówisz poważnie? Mama i tata będą bezdomni. Potrzebują pomocy. Pozwoliłam, żeby to do mnie dotarło. Potrzebowali pomocy. Tak jak ja potrzebowałam pomocy dorastając. Tak jak potrzebowałam wsparcia, gdy sama się przez studia przepychałam, pracowałam na kilku etatach. Dbałam o siebie, podczas gdy oni rzucali pieniędzmi w ciebie i Marcina. Nigdy dla mnie nie byli. Ale teraz, gdy byli przyparci do muru, teraz miałam ich ratować. Aniu, siostra spróbowała znowu. Mówimy o domu mamy i taty. Domu, w którym dorastaliśmy. Nie możesz po prostu... Przerwałam jej. Gdybym straciła pracę jutro, gdybym nie mogła zapłacić czynszu, gdybym zadzwoniła i błagała o pomoc, przyjęłabyś mnie? Cisza. Długa, zimna, wymowna cisza. Aniu, powiedziała ciszej. To nie... To jest to samo, powiedziałam. I ty to wiesz. Kolejna pauza, a potem złość. Jesteś taka mściwa, warknęła. Mamy być rodziną. Mieliśmy być rodziną, gdy wszyscy pojechaliście na wakacje i zostawiliście mnie. To nie to samo. Żegnaj, Magdo. Rozłączyłam się. I tym razem nic nie czułam. Żadnej winy, żadnych wątpliwości. Podjęli swoje wybory. Teraz żyli z nimi. Kilka dni później mama pojawiła się w moim mieszkaniu. Nawet nie byłam zaskoczona. Otworzyłam drzwi i zobaczyłam ją stojącą, bladą twarz, czerwone oczy, jakby płakała. Tym razem nawet nie próbowała udawać. Aniu, wyszeptała, nie mamy dokąd pójść. Pozwoliłam, żeby te słowa osiadły między nami. Miała na myśli to. Wyczerpali każdą opcję, spalili każdą linię ratunkową. Byłam ich ostatnią deską ratunku. I wiedziałam w tym momencie, że jeśli wpuszczę ich z powrotem, jeśli pomogę im teraz po wszystkim, nigdy nie przestaną, nigdy się nie zmienią i nigdy nie będę wolna. Wzięłam głęboki oddech, ściskając framugę. Przykro mi, powiedziałam, ale nie mogę wam pomóc. Jej usta drżały. Proszę, gdybym to ja tu stała, powiedziałam cicho. Wpuściłabyś mnie? Łzy spłynęły po jej policzkach.
Jesteś naszą córką. Skinęłam głową. I byłam waszą córką, gdy postanowiliście mnie pominąć. Cofnęłam się i zamknęłam drzwi. Stałam tam słuchając, czekając. Słyszałam jej płacz. Słyszałam, jak błaga jeszcze raz, a potem w końcu słyszałam, jak odchodzi. Wypuściłam powietrze, czując, jak coś schodzi mi z klatki piersiowej. To było skończone. Czy źle zrobiłam, nie pomagając jej? Zostaw swoje przemyślenia w komentarzach.